Mamy jednocześnie trochę szczęścia, trochę pecha, dlatego że pewnie części z Was skończyła się już całkiem ta glukoza, o której mówił Andrzej, i mózgi Wam umarły. Mnie szczerze mówiąc prawie też, to jest ta część pechowa. Szczęście, bo możemy podsumować trochę tego, o czym mówiliśmy wcześniej. Tak się zupełnie przypadkiem składa, że nasza prezentacja jest bardziej o zasadach ogólnych i uzupełnia to, o czym mówili moi poprzednicy wcześniej. Dorzucę do tego jeszcze jeden mały kamyczek. Ja się nazywam Eryk Orłowski, obok mnie stoi Maciek Lipiec i Marcin Szlasa. Jesteśmy z firmy, która nazywa się Komitywa, ale na tym specjalnie skupiać się nie będziemy. To tylko nasze gęby. To właśnie my. Na tym też nie chciałbym się specjalnie skupiać. Media branżowe trochę o tym napisały. Kto chciałby sobie dowiedzieć się więcej, może użyć znanej wyszukiwarki, mniej lub bardziej słusznej. Agenda. Nie będziemy gadać przez 2 godziny, myślę, że raczej przez 15 minut, bo wszyscy uśniemy. Nasza agenda wygląda strasznie formalnie, tutaj niemal szkolnie. Wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Obiecuję, że będzie trochę ciekawiej. Zacznę, ponieważ w porządku szkolnym jakoś to ułożyliśmy. Zacznę mówić, może zacznę od podsumowania tego, co się działo wcześniej. Co mieliśmy do tej pory? Mieliśmy 80% użytkowników, którzy wybierają 20% featuresów na stronie, przy czym nie zawsze, dla każdego użytkownika to jest inne 20%. Mieliśmy trochę o eye trackingu, mieliśmy ograniczenia i ograniczenia motoryczne, determinację motoryczną tego, co użytkownik, w jaki sposób użytkownik korzysta ze strony. Co jeszcze mieliśmy? Mieliśmy wyszukiwarki, nie mieliśmy nie każ mi myśleć, mieliśmy rozwiązania mniej lub bardziej optymalne, jeśli chodzi o nawigację. My chcieliśmy ująć to wszystko w kanwy kilku zasad uniwersalnych. Skądinąd mówimy o uniwersalnym projektowaniu, czyli projektowaniu, który nie skupia się tylko na efekcie, który chcemy osiągnąć, jak w przypadku projektowania interakcji, czy projektowania zorientowanego na użytkownika. Mieliśmy jeszcze persony, zapomniałem o Robercie. Te persony są o tyle ciekawe, że Robert mówił o personach skrajnych, o ile pamiętam, personach pierwszego planu, czyli o takich typowych użytkownikach. My chcemy mówić o użytkownikach nie tyle typowych i nie tyle segmentach użytkowników, ale o wszystkich, dla których potencjalnie może być stworzona taka strona, czyli o stworzeniu serwisu o największym możliwym zasięgu dla wszystkich użytkowników.
Może warto zacząć od tego, że Universal Design mówi nie tylko o projektowaniu serwisów internetowych. Cała filozofia zaczęła się no już ładnych parę lat temu, jeszcze zanim ktoś mówił o internecie. Tak naprawdę chodzi o projektowanie wszystkiego, z czego korzystamy na co dzień. Będzie kilka przykładów takich bardzo z życia. To jest pierwsza połowa XX wieku, kiedy zaczęto mówić o projektowaniu uniwersalnym w kontekście właśnie tego, z czego korzystamy na co dzień. Architektury krajobrazu, wzornictwa przemysłowego, przy czym jakoś na koniec XX wieku datuje się sam termin. Jak za chwilę zobaczycie, nie będziemy mówić o niczym tak naprawdę nowym ani zupełnie wyjątkowym. Wielu z Was zapewne projektowanie uniwersalne skojarzy się z dostępnością, chociaż ja strasznie nie chciałbym, żebyście tylko z tym kojarzyli projektowanie uniwersalne, bo moim zdaniem jest to lekki błąd. Tu jest taki pan, który wymyślił sobie kilka prostych zasad, znany na pewno niektórym z Was, zajmuje się od lat projektowaniem interakcji, projektowaniem interfejsów użytkownika. Jego zasady są nader proste. Chcemy projektować dla wszystkich w taki sposób, żeby wszyscy byli w stanie tego użyć. Nie skupiamy się tylko na łatwości użycia przez wybrane segmenty grupy docelowej, przez wybrane persony. Nie skupiamy się tylko i wyłącznie na celu, który chce osiągnąć dany produkt, tylko mówimy o tym po prostu, że coś, co tworzymy, co budujemy, ma być w łatwy sposób używalne przez wszystkich możliwych ludzi. Z tym skąd się to w ogóle wzięło? Skąd się wziął pomysł na tworzenie produktu uniwersalnego? Wiąże się to z bardzo konkretnymi wyzwaniami współczesności, które na pewno są Wam bardzo dobrze znane, opowie o nich Marcin Szlasa. Może być Maciek.
Te wyzwania, o których będę mówił, są jakby, to są wyzwania, które stoją przed nami, jeżeli chcemy projektować uniwersalnie, a jednocześnie to jakby są powody, dla których warto projektować uniwersalnie. Tutaj Marek Kasperski mówił o tym, że jesteśmy homo sapiens, nasze mózgi są zbudowane podobnie, w zasadzie wszyscy przetwarzamy informacje w sposób zbliżony, natomiast to jest tylko jedna część prawdy.
Bliżej mikrofonu.
Okej, teraz lepiej. Bo na przykład mamy takich panów. Ludzie są różni, różne są środowiska, tak jak różny jest ten pan pod krawatem, jest ten pan Indianin. Różne są nawyki kulturowe, różni ludzi wiek, różni język, znajomość języka. To jest jedno z głównych wyzwań, które stoi przed projektowaniem uniwersalnym.
Coraz więcej jest użytkowników starszych obecnie w internecie.
No właśnie o tym już wspomniał Andrzej. Rzeczywiście początki internetu to młodzi użytkownicy i fani nowinek technicznych.
Tak.
Teraz coraz częściej internet jako komputer jako taki jest używany jako narzędzie kontaktu ze światem czy narzędzie do realizacji codziennych czynności.
Użytkownicy starsi to oczywiście już nie tak sokoli wzrok jak młodzi programiści. To często też kłopoty na przykład z tym rozwijanym menu, żeby trafić w ten odpowiedni jeden piksel, żeby się to rozwinęło.
A i programistom też szybko wzrok się zepsuje, podejrzewam.
Oj tak. W chwili obecnej, znaczy to już w zasadzie są dane z 2005-2006, jest około 7% osób powyżej 55 roku życia w Polsce korzystających z internetu. Teraz pewnie już około 10%. Widać tutaj wzrost, który jest po prostu idzie do góry równo. W krajach Europy Zachodniej to już jest około 60-70% często osób, które korzystają z internetu powyżej 55 roku życia. Druga grupa to osoby niepełnosprawne. Ich wcale nie jest tak mało, jest to 6 milionów Polaków, 19% populacji. Ale każdy bywa nie w pełni sprawny. I nie trzeba być osobą uznawaną jako niepełnosprawną, bo gorszy wzrok, złamana ręka, czy też na przykład kłopoty z prawidłowym postrzeganiem kolorów, które ma około 7% mężczyzn na przykład. To są jakieś utrudnienia, które musimy wziąć pod uwagę, projektując serwis. Mamy też różnorodność technologii. Coraz częściej korzysta się z wersji mobilnych serwisów. Taki serwis nieprzystosowany do tego odpowiednio często mizernie się prezentuje, nie można go załadować. Mamy różne platformy, różne rozdzielczości, różne szybkości łącza. Różnorodność technologii dotyczy też choćby PC-ów. Mamy dużo różnych przeglądarek, na których różne strony wyglądają różnie często. Tutaj mam przykład, nieważne jaka to strona, w każdym razie ona wygląda ok w Explorerze, ale już na Safari jej prawie nie ma, a na Operze w ogóle zniknęła tak naprawdę. To były wyzwania, teraz korzyści.
Była już, ktoś tu wspominał o długim ogonie. Korzyści z projektowania uniwersalnego to przede wszystkim zwiększenie grupy zainteresowanych użytkowników, których potrzeby jesteśmy w stanie zaspokoić. Podstawowa grupa może być dosyć duża, ale suma wszystkich tych grup niszowych, które korzystają z przeglądarek, które nie są Explorerem, którzy na przykład mają kłopoty ze wzrokiem i tak dalej, może być równie duża albo większa niż nasza podstawowa grupa docelowa. To, że zaspokajamy potrzeby tych użytkowników o mniej jakby typowych potrzebach, bardzo często może oznaczać, że pozyskujemy wyjątkowo lojalnych klientów. Dla niepełnosprawnych bankowość elektroniczna czy nie wiem, zakupy online jest olbrzymim ugodownieniem. Jeżeli przygotujemy te strony dla nich w sposób satysfakcjonujący, oni to docenią. Jest to oczywiście korzyść wizerunkowa, którą firma może się chwalić, że posiada stronę, która jest ogólnie dostępna, która jest uniwersalna po prostu. Takim praktycznym argumentem jest też to, że zwykle dostępny serwis to lepszy SEO, ponieważ Google też jest w pewien sposób upośledzony, ma kłopoty z widzeniem choćby Flasha. Wreszcie jest to po prostu działanie etyczne, korzystne społecznie.
No ten ostatni punkt nie jest taki najmniej ważny wbrew pozorom pozycji na tej liście. Kwestia wykluczenia informacyjnego, no i wreszcie jest samych uregulowań normatywnych w Europie, które w Polsce chyba w zasadzie nie są specjalnie honorowane, ale może kiedyś zaczną, może zaczniemy pamiętać o ludziach, dla których internet jest w zasadzie jedynym środkiem, medium kontaktu ze światem, z rzeczywistością otaczającą. No tak naprawdę być może, że w nieodległej przeszłości będziemy w stanie wymuszać to, co narzuca na nas ustawodawca.
Teraz kilka przykładów projektowania uniwersalnego. Przykłady nie będą internetowe. Zaczniemy od wyrażki do warzyw, która została zaprojektowana specjalnie dla osób chorych na artretyzm. Tak, czyli artretyzm to jest schorzenie stawów, które utrudnia codzienne czynności.
Trzeba powiedzieć, że nie wiem, czy mamy tu przykład z nożyczkami.
Powinniśmy mieć przykład z nożyczkami.
To za chwilę może do niego przejdziemy, nie przeskakujmy po slajdach.
Nie mamy przykładu.
<laughs> Nie mamy przykładu. Właśnie tak mi się zdało, że nożyczki wyleciały, ale nożyczki są obok obieraczek najczęściej przytaczanym przykładem na sukces komercyjny produktu stworzonego tak naprawdę, o ile pamiętam, chyba obieraczka była stworzona dla żony projektanta, który wymyślił ten produkt, która właśnie była chora na wymieniony artretyzm. A nożyczki w znanej formie, ja je mogę pokazać, jak gdzieś się znajdę przy okazji, służę. Tak naprawdę są jedną z najbardziej znanych form nożyczek biurowych, które wszyscy znamy i mamy z całą pewnością na biurku. No może w dzisiejszych czasach trochę mniej, ja osobiście nigdy nożyczek znaleźć nie mogę, staram się nie trzymać papierów, bo je gubię, ale tam gdzie są, rzeczywiście ta forma przetrwała chyba ze 30 lat. Nie wiem, ile kosztują te oryginalne, wymyślone przez projektanta nożyczek czy tej obieraczki, ale myślę, że warto <laughs> robić z samej ciekawości tego, skąd się to wzięło. Jedźmy dalej.
Może jeszcze trochę o obieraczce, przepraszam. A z pewnością została zaprojektowana dla ludzi chorych, ale przyjęła się wśród wszystkich i okazało się, że jest wygodna do używania dla po prostu zwykłych ludzi. No to, nie wiem, gruba rączka czy.
Obieraczka, tak, obieraczka. Nożyczki ta po prawej stronie, zdaje się.
Po prawej to sobie rączka.
Tak.
To jest obieraczka, to jest otwieracz do konserw bodajże. No w tej chwili, wybaczcie.
Tego nie widać może. Nożyczek też, w nożyczkach, mimo że ich tutaj nie ma, nie znaleźliście, nie znaleźliby.
No to chodzi ci o takie do strzyżenia owiec, takie, które się naciska.
<laughs> Nie, takie też są często przytaczane, owszem, rzeczywiście jako chyba przykład prawo- i leworęcznych dowolnego zastosowania.
Bo one nie... No, ale poza tym można tylko naciskać, nie można mieć mechanicznego
Tak, ale
Tak, mniej siły wymaga, żeby z nich korzystać.
sprawnego
tak, ale mowa jest jeszcze o takich nożyczkach, które umożliwiają przyłożenie mniejszej siły nacisku do ramion, żeby ułatwiać cięcie osobom o właśnie obniżonej sprawności związanej z rękami.
Okej, może zejdźmy już z nożyczek i obieraczek. Kolejnym przykładem jest telefon Motorola, który został zaprojektowany specjalnie na rozwijające się rynki dla Azji, Afryki, Indii.
Może zaprezentuj, Marcin, bo ten telefon ma dosyć nietypowe featuresy głosowe, których ja osobiście nigdzie więcej nie widziałem.
Tak, tak się składa, że telefon mam w kieszeni, ale może za chwileczkę.
Dobra.
W Polsce też jest sprzedawany.
On jest sprzedawany.
Słucham?
Jest sprzedawany.
Jest sprzedawany.
Tak, 100 zł kosztuje.
Rzadko można go znaleźć.
Tak, właśnie jedną z jego cech jest to, że jest niezwykle tani, bardzo prosty w obsłudze. Praktycznie jedyną funkcją jest to, że można z niego wysyłać SMS-y, no i dzwonić oczywiście.
Tańszego.
Ale to znaczy, że nie ma może wszystkich tych niepotrzebnych funkcji, które wmawiają nam producenci, że mieć powinniśmy, typu kamera, aparat i całe mnóstwo innych feature'ów, których nigdy nie używam.
Ale to ludzie nie tak kupują. Używają, ale
Ja wiem, ja znam ten case, który opisywał Tomek Karwatka.
ja ten telefon chciałem kupić dla ojca.
Ja mam go tutaj.
I Sprzedawca powiedział, że dokładnie nikt go nie kupuje.
Bo on ma za mało featuresów. Ludzie nie chcą mieć jednego pokrętła, tak jak mówił Tomek.
Tak. Po pierwsze jest czarno-biały, po drugie niegraficzny, a poza tym co to za telefon taki tani?
Less is more. Dokładając mój kamyczek do prezentacji Tomka Karmatki, znany jest też case jakiś chyba koreański albo japoński, gdzie autor, chyba Norman był autorem tego artykułu, opisuje sytuację, w której znalazł się na Dalekim Wschodzie i wszedł do sklepu z AGD, stoi mnóstwo różnych bodaj opiekaczy do tostów.
Obciąg.
Dwa, trzy modele europejskie, wyróżniające się właśnie znacząco mniejszą liczbą pokręteł i wyświetlaczy, bo co ciekawe, azjatyckie produkty były wyposażone w mnóstwo pokręteł i wyświetlacze LCD, rzecz chyba u nas jeszcze niespecjalnie. Tak, bo opiekacz z wyświetlaczem LCD, to musi ciekawie wyglądać, sam chciałbym zobaczyć, jak to wygląda.
I UFO. Nóż jeszcze LCD.
Zadał proste pytanie, dlaczego, czym to się różni i dlaczego oferują takie, a europejskich tak mało, tyle azjatyckich. Odpowiedź była dokładnie taka, jak możecie się wszyscy spodziewać. Taki prestiż dla Azjaty jest wyznaczony przez zewnętrzne bogactwo, przez zewnętrzne oznaki bogactwa. I z tym związane, tymi oznakami może być właśnie mnogość feature'ów, która świadczy o tym, że to jest właśnie coś, na co nie stać każdego.
Pewnie nie tylko dla Azjatów. No wszyscy się kuszą, przykład pralki dzisiaj podawaliśmy.
Pewnie nie tylko dla Azjatów.
A co do tego telefonu i ojców, to ja pokazałem właśnie ten telefon mojemu tacie, który ma ponad 60 lat, no i przyznam, że zapragnął go mieć, no, że poklikał troszkę i no,
Znaczy, mnie zdezinformowano, że on nie wysyła SMS-ów, dlatego go nie kupiłem. No ale rzeczywiście tak, bo te normalne telefony ojciec ma kłopoty z obsługą.
wysyła SMS.
Ten na pewno by...
No, ja kupiłem mojemu tacie ten telefon, no i umie go obsługiwać, może tak.
Być może taki klasyczny telefon z znacząco większą liczbą funkcji, które chcą kupić, tak, które chcą kupić użytkownicy, powinien być wyposażony w taką prostotę obsługi.
Zamiast mikrofonu mikrofonu.
Choć ja nie wiem, czy to się da osiągnąć tak naprawdę. Coś, co wygląda na super skomplikowane i ma mnóstwo funkcji, za które warto dużo zapłacić, a jednocześnie jest super proste w obsłudze. Ta pralka chyba Philipsa, bodajże, o ile pamiętam, o której mówił Tomek, nie wiem, jak się sprzedaje, ale ponoć ma tych pokręteł ostatecznie całkiem sporo.
Nie, to jest taki Indesit, takie Uno, tak? Indesit Uno się nazywa.
Nie, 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 to ten ja wiem, ale ten przypadek, o którym mówił Tomek, jest dużo wcześniejszy, sprzed kilku lat, o ile pamiętam.
To ma tylko jeden ten, nie?
Ciekaw jestem, jak się będzie sprzedawać to UFO właśnie Indesitu. Czy to będzie się sprzedawać? Ja osobiście lubię surowy design, ale czy to się sprzedaje bez, no nie wiem, może jakiś duży opis, na którym będzie lista tych feature'ów, które są rzekomo bardzo cenne, chociaż nikt nie użyje 80%. No ale zawsze będzie to różne 20% używane, tak jak mówiliśmy. Jedźmy dalej z Toyotą.
Tutaj na tych przykładach widać, jak szerokim pojęciem jest projektowanie uniwersalne, bo to obieraczki, ale to też samochód na przykład. To jest model Toyoty, który jest sprzedawany tylko w Japonii. Powstał w 1997 roku i jakby prace nad tym modelem samochodu były poprzedzone badaniami z użytkownikami, którzy zazwyczaj są niezadowoleni z dostępnych modeli samochodów, które nie biorą pod uwagę ich potrzeb, które były zbyt specyficzne i nie były brane pod uwagę. Ta Toyota ma przesuwane drzwi, ma drzwi, które się przednie, które się bardzo szeroko otwierają i wreszcie ma te obrotowe fotele. Poza tym ma deskę rozdzielczą, która została specjalnie zaprojektowana tak, żeby była prosta, żeby wyświetlacze były bardzo wyraźne.
Tylko ta kierownica po prawej stronie mi nie pasuje.
To model wyłącznie japoński.
W Japonii tak mają.
No właśnie.
Ja nie wiem, czy u nas by się przyjąłby się taki model z taką konstrukcją, szczerze mówiąc, poza specyficznymi potrzebami.
Nie wiem, w Japonii bardzo się przyjął i to wśród użytkowników, dla których wcale nie był projektowany, ale dla wszystkich tak naprawdę.
Tyle jeśli chodzi o przykłady. To jest kilka zasad, które zostały stworzone jakieś 10 lat temu właśnie na potrzeby głównie projektowania architektonicznego i wzornictwa projektowego, aczkolwiek dają się zastosować w naszej branży, czyli w internecie, w projektowaniu interfejsów.
Ale najczęściej niestety są ograniczane do duża liczba serwisów, które traktują o projektowaniu uniwersalnym w sekcji projektowanie uniwersalne dla webu, ogranicza się do odnośnika do Web Content Accessibility Guidelines, jakkolwiek to chyba do tego nie powinno się ograniczać. To oczywiście byłoby sympatycznie, gdyby twórcy naszych stron myśleli chociaż o tym. Jedźmy dalej.
Jedźmy dalej. Okej, po kolei zasady. Zasady mają swoje opisy. No i tak jak mówiłem, dają się zastosować, mimo że zostały wymyślone na inne potrzeby niż internet czy projektowanie interfejsów, dają się też zastosować w tym obszarze.
Tutaj widać przykład tego, że można to znaleźć jakąś swoją analogię w świecie znanym projektantom interakcji czy projektowaniu zorientowanemu na użytkownika. Projektujemy w zależności od tego, co potrafi użytkownik, jakie jest jego środowisko pracy, jakie są umiejętności, jakie są jego ograniczenia, w tym również ograniczenia psychofizyczne. Elastyczność użycia, czyli potrafimy dać użytkownikowi to, czego oczekuje, niezależnie od tego, jakie są jego umiejętności, jaka jest jego sprawność.
Albo że niektóre zadania, czy wszystkie zadania można wykonać na różne sposoby, co
No właśnie, bo w świecie projektowania zorientowanego na użytkownika, czy zasad projektowania interakcji opisanych przez pana Tognazziniego chociażby, o ile pamiętam, jest coś takiego, co nakazuje projektantom Projektować w taki sposób, żeby użytkownik, niezależnie od swojego poziomu doświadczenia, znalazł coś dla siebie. 70% użytkowników znajdzie rozwiązania typowe. Ci, którzy chcieliby dostosować interfejs do swoich potrzeb, też powinni znaleźć coś dla siebie. Być może Andrzej Sienkiewicz chciałby tu ze mną polemizować. Nie wiem, Andrzej, jak to się ma do tego, że większość użytkowników nie potrzebuje menu, ale te kilka procent chciałoby z niego skorzystać.
To jest zawsze... Nie, to jest... W praktyce, w pracy w firmie masz problem kosztów. Zrobienie strony użytecznej teoretycznie, dla inwalidów czy konfigurowalnej jest po prostu bardzo kosztowne i stwierdzasz, czy wolisz mieć na przykład jakiś ważny dla ciebie feature i uważasz, że on jest najważniejszy do sprzedaży, czy wolisz mieć konfigurowalną stronę. W związku z tym masz określoną ilość godzina projektantów, godzina programistów i tniesz.
Okej, ale teraz mówisz... Mhm. Okej, rozumiem, że z przyczyn ekonomicznych dosyć często cięte są rzeczy związane z dostosowaniem do potrzeb osób niepełnosprawnych, słabowidzących i tak dalej.
Niestety.
No, taka jest przykra rzeczywistość, ale mówię jeszcze troszkę o czym innym. Mamy nawigację, która jest dostosowana do 70% użytkowników i ich sposobu korzystania ze strony. I mamy, powiedzmy, niech to będzie nawet nie 30, tylko 10% użytkowników strony, którzy korzystają z niej w sposób nietypowy i potrzebują trochę innych ścieżek, potrzebują możliwości dotarcia do tych samych treści szybciej niż pozostała reszta, bo oni już znają ten serwis, bo są bardziej doświadczeni i tak dalej. Więc wydaje nam się, że trzeba ten serwis tak, żeby umożliwić także taki scenariusz, że jestem doświadczonym użytkownikiem, znam serwis i chciałbym dotrzeć do tej treści szybciej.
Wielodrogowość, tak, absolutnie.
Lub go skonfigurować pod siebie chociażby.
Ale wracając do tych kosztów, ja powiedziałem, że tak się odbywa najczęściej, ale w rzeczywistości może być inaczej. Tak jest trochę z tym, z obieraczką. Jeżeli zaprojektujecie serwis od razu dla inwalidów, to okaże się, że ci nieinwalidzi będą się jeszcze sprawniej nim posługiwać. I to jest zabobon, że jeżeli jest serwis dla na przykład programistów, to on musi mieć malutkie literki naściubione i nic nie widać.
Białe na czarnym tle może.
Tak. Tak naprawdę zaprojektujemy tak, że przeczyta to także babcia, to wszyscy ci, co mają kłopoty, będą tak naprawdę bardzo zadowoleni, będą lepiej obsługiwać. I w tym momencie nie mamy problemu kosztów.
No właśnie, o tym się często zapomina. To o tym się zapomina, że strona tutaj akurat dostępna jest stroną, to o czym mówi Marcin, przyjazną dla wyszukiwarek, to jedno, po drugie jest często też stroną użyteczną. Ta strona, to co te parametry, które określają dostępność strony, są często tożsame z nakazami dla projektantów, którzy chcą stronę uczynić użyteczną. Końcówka, tak?
O tym mówiliśmy, elastyczność użycia, prosta intuicyjna obsługa, to jakby to o tym mówiliśmy, to też jest tożsame z zasadami użyteczności, nie tylko użyteczności dla wszystkich. Zauważalna informacja. No tutaj tych zasad pewnie pod to można byłoby całkiem sporo podciągnąć, ale znów projektujemy dla wszystkich i chcemy, żeby użytkownik zobaczył to, co powinien zobaczyć. Tolerancja dla błędów. Znów wśród zasad uniwersalnych znajdziemy to, co znajdujemy wśród zasad projektowania zorientowanego na użytkownika. Chcemy, żeby użytkownik raczej po pierwsze nie popełniał błędów, czyli projektujemy w taki sposób, żeby bądź to uniemożliwić popełnienie błędów, te koszmarne formularze, o których mówił Andrzej, których pełno w internecie, nie tylko polskim. Chcemy być może spowodować, żeby użytkownik nie zauważył, że popełnił błąd, zaprojektować to w taki sposób, żeby naprawić błąd użytkownika, jak chociażby w przypadku wyszukiwarek, o czym mówili wcześniej koledzy. Chcemy chronić pracę użytkownika, to też znana specom od użyteczności zasada. Chcemy treść, informację, która została przekazana aplikacji, czy to webowej, czy desktopowej, była ochroniona i nie uległa utracie wskutek, nie wiem, chociażby zerwania połączenia. Niski poziom wysiłku fizycznego tutaj może w przypadku projektantów www może należałoby rozumieć mniej dosłownie i być może, że znów trzeba byłoby odwołać się do wysiłku mózgu, który musi skonsumować odpowiednią ilość energii, żeby być w stanie przetworzyć informacje. Chcemy naszym użytkownikom ułatwiać wykonywanie typowych zadań, zadań wykonywanych masowo poprzez stworzenie mechanizmów, które to upraszczają. Odpowiednie wymiary to strasznie, strasznie dziwnie brzmi, jeśli chodzi o web. To się świetnie tłumaczy na przykładzie rzeczy z życia rzeczywistego. Jest taki przykład bodajże japońskiego ogrodu, który jest dostępny dla wszystkich, we wszystkich możliwych tego wymiarach, także obsługowych, nie tylko ze względu na użytkowników. I oczywiście znów te wszystkie parametry: kondycja użytkownika, zdolność poruszania, dostęp do odpowiednich urządzeń. W przypadku tworów architektonicznych, rzecz jasna w Polsce tutaj pewnie niepełnosprawni mieliby wiele do powiedzenia, jeśli chodzi o dostępność miejsc publicznych. I to na tyle.
Pytania podejrzewam w kuluarach, bo czas już nam się przeciągnął, chyba że są jakieś.
Spróbujmy jeszcze, jeśli jest jedno, spokojnie. Tutaj pan zawsze tak, może ktoś inny. Tam jeszcze, okej.
To jedna taka, no przepraszam, bo to czas i tak dalej, może trochę dygresja, a nie pytanie. Padła tam taka informacja, że Google jest ślepy na Flasha. Jeżeli Flash jest dobrze i poprawnie zrobiony, nie jest napisy i wszystkie inne teksty nie są zdefiniowane jako krzywe, tylko wrzucone porządnie, Google bardzo ładnie zindeksuje całą treść, bardzo ładnie zindeksuje wszystkie linki. Bardzo łatwo to sprawdzić, zrobić coś takiego, zostawić na pożarcie Google'owi na tydzień, w pełni odnajdywalne.
No cóż, dostępny Flash tak naprawdę naszą założeniem jest dostępność. Jeżeli jesteśmy w stanie zmusić Flasha, jeśli jesteśmy Flasha zmusić do zrealizowania naszego wymagania funkcjonalnego, jakim jest równa dostępność dla wszystkich, niezależnie od możliwości i ograniczeń, niech będzie Flash.
Czyli w ogóle bez Flasha. Znaczy Flash chyba ogólnie jest tak trochę B w tym pokoju, ale w tej
Chociaż osobiście go nie lubię.
To jest
sali,
Tak, tu chyba
świetny temat na panel.
ale to jest świetny temat na panel, tak.
wypada. Jeszcze chyba koledzy z tyłu.
Tak
Michał, to ty podnosiłeś rękę.
Druga dygresja. Czyli chciałem tutaj, zahaczamy, mówiąc o kosztach jakby tego projektowania uniwersalnego dla wszystkich użytkowników, tego projektowania dostępnego, zahaczamy tutaj o taki problem, który się nazywa lęk trochę przed zmianą, bo bardzo często jest tak, że projektując dla wszystkich, oszczędzamy trochę czasu, na przykład później w postprodukcji, bo kiedy zaprojektujemy chociażby stronę w HTML-u na tabelkach, a na divach i potem chcemy tym zarządzać, okazuje się, że strona, która niby może powstała szybciej na tabelkach, bo nasz HTML-owiec był przyzwyczajony do tego, to potem więcej czasu trzeba spędzić nad tym, żeby ją update'ować. Natomiast
To tak często jest, ale sami wiemy, jak wygląda klasyczne podejście do szybkiego zaprojektowania w krótkim cyklu projektowym jakiegoś malutkiego serwisiku, dajmy na to promocyjnego.
nie taki diabeł straszny.
Kto się będzie męczył na divach, prawda?
Tak, i te koszty warto często zmiany ponieść, żeby potem zobaczyć, jak to procentuje w przyszłości, więc to nie jest tak źle.
To nie warto. No poza tym te statystyki naprawdę mówią, że ludzi, którzy mają zmniejszoną pełnosprawność, nawet nie jakoś strasznie drastycznie, jest bardzo dużo, więc oni się mieszczą w bardzo wielu grupach docelowych produktów, które są oferowanych na co dzień na polskim rynku. Więc warto byłoby to wreszcie zauważyć. Mam nadzieję, że będzie z tym trochę lepiej.
Dziękuję bardzo. Oklaski.